Siemano! Wiecie co? W internecie widziałem pełno filmików, gdzie ludzie składają komputery do jakiejś tam ceny. Więc ja postanowiłem spróbować. Złożyłem konstrukcję z używanych części z portali aukcyjnych za kwotę 550 zł. Znajdziemy tutaj komputer z i5 2500 albo 2400. W sumie nie wiem, była to loteria na aukcji. Dodatkowo dysk nowy Crucial BX500 120 GB, 8 GB RAM DDR3, GTX 1050, 2 GB z komputera Bambi, bo nie było potrzeby kupować, jeżeli była na miejscu. Jest to konstrukcja HP 8200, czyli mamy tutaj już obudowę, zasilacz, płytę, procesor, chłodzenie. Zapraszam na film. A, i nawiasem mówiąc, jeszcze nie odpakowywałem tych części, więc nie jestem w stanie powiedzieć, czy wszystko jest sprawne. Mam nadzieję, że tak. Pewnego jestem jeden, że ta karta graficzna działa, więc odpakujmy to i zobaczmy, co tam się kryje w środku. No a co do komponentów. W początku chciałem wybrać po prostu konstrukcję opartą na niegotowcu. To znaczy chciałem kupić płytę osobno, zasilacz osobno, ramy osobno, procesor osobno, grafikę osobno i tak dalej, i tak dalej. Tylko wtedy raczej mój budżet nie wystarczyłby na tak wydajną jednostkę, jaką kupiłem. Sam zasilacz, płyta, procesor to już mamy około 250-300 zł. Trzeba też mieć na uwadze to, że zazwyczaj jeżeli kupujemy sprzęt używany, to raczej od osób prywatnych, wtedy nie mamy też smarta na Allegro i musimy dodatkowo zapłacić za przesyłkę. Ja starałem się kupować te rzeczy wszystkie od osób, które miały smarta, czyli miałem darmową przesyłkę. Za wszystko zapłaciłem 500 bodajże 60 zł. Także będzie to komputer do 550 zł. Jeżeli chodzi o kartę graficzną, no to kupiłem ją używaną na OLX jakiś czas temu i ona była w komputerze od Bambi. Więc postanowiłem ją wyciągnąć, nie kupować dodatkowo karty do tego filmu, tylko użyć tej. Wiecie, taką kartę możecie dostać w różnych cenach. Od na przykład 320 zł do 200 zł. Także musicie sobie tam jakby kampić na okazję. Ja wyrwałem ją za 200, 20 zł kosztowała przesyłka. Ewentualnie możecie wybrać jakąś alternatywę. Nie wiem, przykładowego HD 6950, też 2 GB i o zbliżonej wydajności do tej 1050. Jeżeli chodzi o ten komputer, kupiłem go za 195 zł, był smart, także darmowa wysyłka. Tutaj wam się pokażę screen z aukcji, z którego go kupiłem. Fajnie, bo w zestawie mamy licencję na Windowsa 7, tylko ten zasilacz 320 W, no mało. Jeżeli chodzi o ramy, to miałem małą zagwozdkę. To znaczy wiem, że nie zawsze działają wszystkie ramy DDR trójki we wszystkich komputerach, mimo że powinny. Z tym, że znalazłem najtańsze ramy na Allegro i było to 4 razy 2 GB, także miałem 8 GB. Dodatkowo w opisie widniała informacja, iż te ramy były testowane na HP-ku 8200. Także na tym samym komputerze, który zakupiłem wcześniej. I te ramy, jak widzicie tutaj, kupiłem z zniżką 10 zł, bo korzystałem pierwszy raz z aplikacji Allegro. Nie wiedziałem, że coś takiego w ogóle istnieje. Fajnie, pokryło mi to darmową przesyłkę do paczkomatu, którą w ogóle wziąłem troszeczkę droższą, bo nie chciałem innej. Jeżeli chodzi o dysk, mogłem wziąć oczywiście jakiegoś HDD-ka, mogłem wziąć SSD za 40 czy za 50 zł 60 GB. Ale sami powiedzcie, mamy XXI wiek, 2020 rok. Jeżeli ktoś jeszcze używa systemu na dysku HDD, to albo nie wie o istnieniu SSD, albo jest cebulakiem, albo twierdzi, że nie potrzebuje takiej prędkości działania komputera. Chociaż ja na HDD-ku, szczerze powiedziawszy, dostałbym raczej nieważne. W każdym bądź razie stwierdziłem, że 120 GB SSD-ka wystarczy, jeżeli to ma być komputer na przykład do grania w CS:GO, ewentualnie jeżeli ma być jakiś tytułów AAA, można zawsze sobie dokupić dysk. Z tym nie ma przecież żadnego problemu, prawda? Możemy sobie odłożyć i kupić ten dysk w późniejszym czasie. Wybór padł na Cruciala BX500. Dosyć budżetowy dysk, ale po co nam więcej do tej konstrukcji? Najważniejsze, żeby szybko się uruchamiał system, był responsywny, żeby na przykład w Counter-Strike'u ładowały się szybciej mapki, albo jeżeli gracie, nie wiem, przykładowo w GTA, to żeby szybciej czytały się tekstury. Dobra, ale mniejsze gadania o tych częściach, wszystko będziecie mieli oczywiście w opisie filmu. Zabierzmy się teraz do montażu i sprawdźmy, czy ta maszyna w ogóle działa. Dobra, zobaczmy teraz, co się kryje w tym komputerze. Jakby kupując go nie miałem informacji, czy jest tam i5 2400 czy 2500. Więc otwórzmy go teraz razem i zobaczmy, co tam w środku czeka. Przy okazji też zauważyłem, że do dysku nie dodali kabla SATA. Jakby to jest standard, ale oczywiście o tym zapomniałem. Także wezmę, zapożyczę ze swojego komputera, od razu zamontujemy wszystkie części, no i zainstalujemy system. Jak już widzieliście pewnie na przebitce, mamy tutaj licencję do Windowsa 7, oczywiście ją zakleiłem, żeby kogoś nie pokusiło, żeby ją zabrać. I w ten sposób zainstalujemy sobie Windowsa 10. Otwierajmy i zobaczmy, co tam jest. Sezamie, otwórz się. Okej, coś jest. Pierwsze co widzę, komputer był zalany. Zobaczcie, tutaj jak zobaczycie, przyjrzycie się, to są ślady po zalaniu, to jest jakaś śnieć. Albo może nie. Chociaż tak, wydaje mi się, że mogły to być jakieś ślady zalania albo jakiegoś dziwnego brudu. No nie wiem, w każdym razie módlmy się, żeby to tylko działało. Także teraz montujemy ramy, montujemy kartę graficzną, procesor sprawdzę już jak odpalę, co tam w środku siedzi. O, i mamy kabelek SATA, także nie będzie się trzeba martwić.
Dobra, co do kostek RAM, to kupiłem 4 razy 2 GB. Tak wyszło po prostu najtaniej. Dodatkowo miałem zniżkę 10%, jeżeli kupiłem przez aplikację Allegro i zapłaciłem za nie 60 zł z przesyłką, bo nie było smarta. Informacja, jaka widniała na aukcji, to że były testowane właśnie na HP Pro 8200, także daje mi to taką jakąś gwarancję, no nie gwarancję, ale informację, że te kostki będą kompatybilne z tym komputerem, bo czasem zdarza się tak, że po prostu kupując ramy nie działają one z tym komputerem, no bo jest on po prostu wybredny i musimy kupić, nie wiem, powiedzmy ramy, które są obsadzone tej pamięci po dwóch kościach, na przykład w Fujitsu. Jakby jest to dla mnie taka informacja, że te kostki powinny działać z tym komputerem. Dobra, przejdźmy teraz do montażu karty graficznej. Karta jest jednoslotowa, wyciągnąłem dwa, ale to nic się nie stało. Za 200 zł mamy i piątkę, 2400 albo 2500, jakąś płytę opartą pewnie o chipset H81. Czego chcieć więcej? 4 banki na ramy. Zasilacz, który ma sprawność 320 W na linii 12 V. Wystarczy na to, co tutaj mamy. Nie będziemy nic podkręcać, zresztą sam procesor jest bez odblokowanego mnożnika. No, także za tą cenę czego chcieć więcej. Dodatkowo mamy obudowę i pełno miejsc na dyski 3,5 cala. Możemy sobie też kupić jakieś saneczki na 2,5 cala, potem taką przejściówkę. Tak naprawdę tyle wystarczy. Okej, z tego co widzę, chyba karty się nie przykręca, tylko po prostu zamykamy sobie tutaj to. Tak. Dobra, karta siedzi, jest osadzona w slocie i montujemy dysk twardy, to znaczy dysk SSD. Podpinamy sobie SATę, to przykręćmy ten dysk gdzieś, tylko ja jeszcze nie wiem gdzie. Gdzie by go tutaj zamocować i przykręcić. O, na przykład tutaj. Dobra, dysk położę tymczasowo tak luźno, nie potrafię znaleźć śrubki, zaraz będę się tym zajmować, poszukam i go przykręcę. Zobaczmy teraz, czy to w ogóle ruszy, czy tutaj jest procesor, jaki miał być, to znaczy z tej puli, czy te ramy będą działać i czy to w ogóle odpali. Także co? Bierzemy i odpalamy maszynę. Dobra, komputer mamy już podłączony, poskładany. Zaraz go uruchomimy pierwszy raz. Dysk oczywiście już przykręciłem i jest on połączony tym chińskim kamlinkiem do mojego komputera i będzie nagrywany obraz OBS-em, tak aby nie tracić przy wydajności podczas testów w grach i programach i tak dalej, i tak dalej. I zobaczymy od razu, jaki tam jest procesor. Zainstaluję system i zrobimy testy. Więc odpalmy go i zobaczmy, czy w ogóle ruszy. O! Napęd ma! Może ma jakąś płytę? Nie, nie ma. O nie, stój! Wracaj! O. Ale nie ma... Jest obraz!
I5 2500. No to dobrze, to ekstra klasa, czyli mamy lepszą wersję i5. No i już widzi 8 GB RAMu. Zobaczmy tylko, czy jeszcze będzie AHCI. Mamy i5 2500, także spoko. Zainstaluję system, sterowniki i przetestujemy ten komputer, jak sobie on działa. Jedną paczkę chipsów i litr coli później jesteśmy po testach. Tam jeszcze w tle kończy się Cinebench, dlatego jego wyniki powiem na końcu. Zaczniemy sobie od Furmarka. A w Furmarku wynik, który osiągnęliśmy, to 14 289 punktów. Także naprawdę całkiem spoko wydajność. Za taką cenę myślę, że jak najbardziej jest to adekwatne. No ale mniejsza z benchmarkami. Przejdźmy do tego, co interesuje każdego z Was, czyli do gier. Zaczynamy sobie od CS:GO. Rozdzielczość, jaką ustawiłem, to 1280 na 960, najniższe ustawienia graficzne, włączone renderowanie wielordzeniowe i wyłączone strumieniowanie tekstur. FPS benchmark, liczba klatek, jaką osiągnęliśmy, to 221. Jeżeli chodzi o deathmatch, średnio jest to około 150 klatek, ze spadkami do 120, ze skokami do 180, z tym, że możecie liczyć się z tym, że na przykład w zwykłym matchmakingu będzie tych klatek więcej. Jeżeli chodzi na przykład o Faceity, wtedy możecie się spodziewać tych klatek mniej, z tego względu, że serwery mają większy tick rate i potrzebujemy większej wydajności procesora. Tak czy siak, myślę, że jak najbardziej można sobie komfortowo pograć nawet na 120 Hz monitorze. Dalej postanowiłem odpalić Rocket League'a. Tam klatkarz nie spadał poniżej 160, także gra na 144 Hz jak najbardziej będzie komfortowa. Oczywiście detale ustawione na wysokie, rozdzielczość to Full HD. Fortnite, bo bez tego by się też nie obyło. Rozdzielczość Full HD, oczywiście gra odpalona w pełnym ekranie, jakość tekstur epicka, odległość widzenia epicka, cała reszta ustawiona na najniższe ustawienia graficzne. Jeżeli chodzi o klatkarz, no to uznajmy, że średnio jest to 100 klatek. Z tym, że mamy spadki na przykład do 70, do 80 i mając wyższe odświeżanie matrycy w monitorze, mamy dropy klatek i są one bardzo widoczne. Na szczęście te dropy klatek nie zdarzają się jakoś często i można było swobodnie sobie pograć. Jakby nie wymagajmy zbyt wiele od tej karty graficznej, bo to tylko 2 GB 1050. No i ostatni Doom. Gra, która jest bardzo, ale to bardzo dobrze zoptymalizowana i ten wynik klatek, który teraz widzicie, raczej nikogo nie zaskakuje. A, no i możecie napisać w komentarzu, jakimi grami mogę testować takie komputery. Jeżeli chodzi o Cinebench, to tylko i wyłącznie 421 punktów. No ale nie wymagajmy zbyt wiele od tego procesora, który już przeszedł do historii i stał się takim klasykiem. Ile osób nie zapytacie, to i piątka 2500, 2500K albo jakaś i siódemka 4790 to już są po prostu klasyki, ale mimo wszystko w 2020 roku można dalej na nim polegać i można pograć sobie w jakieś gierki. Także podsumowywując, ja z tego komputera jestem bardzo, ale to bardzo zadowolony. Wszystkich tych podzespołów, które kupiłem, nie mam im nic do zarzucenia. To znaczy nie było żadnego problemu, że na przykład jakaś kostka RAMu nie działała, czy był jakiś problem z odpaleniem komputera. Naprawdę, wszystko było w porządku. Także za 550 zł sami widzicie, że można jeszcze zrobić komputer, na którym można coś tam podziałać. A jeżeli ten odcinek Ci się spodobał, to nie zapomnij o zostawieniu łapki w górze, subskrypcji na kanale. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, na razie, cześć, yo!